Cześć, tu Agata Czarkowska i witam Cię w Wymiarach Kobiecości, przestrzeni i programie, gdzie łączymy psychologię, duchowość i codzienność, by odkrywać głębię kobiecej natury. Zaczynajmy. Hello ladies, z tej strony Agata i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak nawiązywać głębokie relacje z drugim człowiekiem. Jak te relacje tworzyć? To jest pytanie i pomysł, który przyszedł mi po tym, jak jedna z Was na live'ie zapytała o właśnie kwestię tego, co zrobić, kiedy nie potrafię jakoś nawiązywać głębokich relacji. A kiedy potrafię się tak pośmiać, potrafię się uchichrać, ale tak, żeby z kimś mieć głębszą więź, głębsze połączenie, to nie potrafię. I dzisiaj, słuchajcie, sobie o tym porozmawiamy i powiem Tobie konkrety, co zrobić, żeby móc te głębokie relacje z ludźmi nawiązywać. To jest jedna z podstawowych potrzeb bycia człowiekiem, więc jest to faktycznie ważny element naszego życia, żeby potrafić te relacje tworzyć. I myślę, że jesteśmy w takim czasie w naszej kulturze i w ewolucji gatunku ludzkiego, gdzie jest to wyzwanie. Mamy coraz więcej technologii, coraz więcej bodźców, które nas od relacji międzyludzkich odciągają. Natomiast jesteśmy stworzeni po to, żeby te relacje nawiązywać i to jest prostsze, niż się wydaje. Natomiast trzeba po prostu znać te rzeczy, o których dzisiaj będziemy sobie rozmawiać. Więc nie przedłużając, słuchajcie, zaczynajmy. Przede wszystkim, dziewczyny, żeby być w stanie nawiązywać głęboką relację z drugim człowiekiem, potrzebujesz ją mieć ze sobą. I chcę to powtórzyć. Żeby nawiązywać relację, głęboką relację z drugim człowiekiem, potrzebujesz głębokiej relacji ze sobą. Tak jak często mówimy, jesteśmy jednością. To nasze ego i to human experience tworzy iluzję odrębności, iluzję tego, że w jakiś sposób jesteśmy od siebie oddzieleni na ten czas, kiedy jesteśmy w tej organicznej formie. Skoro jesteśmy jednością, to tak naprawdę inne osoby są niejako takimi hologramami naszej świadomości. Te z Was, które są u mnie na kursie Wysokowibracyjna, wiedzą, że umysł to jest projektor, to nie jest kamera. Więc to nie jest tak, że Twój umysł rejestruje ten faktyczny obraz, który jest obiektywny obraz. Gdyby tak było, to byłabyś w stanie gołym okiem zauważyć atomy, które wibrują na takim cząsteczkowym poziomie, ale nie widzisz tego, prawda? Nie jesteś w stanie tego dostrzec. No właśnie, bo nasza percepcja jest w pewien sposób, bardzo duży sposób ograniczona. Tak samo nie widzisz fal Wi-Fi, które zapewniają tobie internet w twoich urządzeniach, prawda? Natomiast to nadal działa, tylko ty po prostu nie jesteś w stanie ich dostrzec. Twój aparat percepcyjny nie widzi tej częstotliwości. Skoro już sobie zdajemy z tego sprawę, to wiemy, że wszystko jest odzwierciedleniem niejako nas i tego, co my jesteśmy w stanie postrzegać i co my jesteśmy w stanie tworzyć. Więc jeśli masz trudność z tworzeniem głębokiej relacji z drugim człowiekiem, to dlatego, że nie masz tej głębokiej relacji ze sobą. W programie Wysokowibracyjna, jeżeli chcesz się tego nauczyć, tam się nauczysz, jak poznawać siebie, jak poznawać warstwy siebie i jak faktycznie je integrować. Bo stworzysz taką relację, na jaką sobie pozwolisz, tak głęboką, na jaką sobie pozwolisz. Jeżeli masz masę rzeczy nieuświadomionych, masę mechanizmów obronnych, masę tego funkcjonowania w tej nieświadomości, w takim po prostu amoku tych obron, to będziesz tylko pozwalała sobie na relacje, które na przykład nie aktywują tych obron. Więc w rozmowie nie będziesz wchodzić na głębokie tematy, które są dla ciebie ważne, bo nie będziesz w ogóle miała na to przestrzeni emocjonalnej. W twoim świecie będzie się materializowało wszystko, na co masz przestrzeń, na co stworzyłaś przestrzeń. I numer 1 jest zawsze tworzenie głębokiej relacji z sobą. Numer 2, słuchajcie. Pielęgnowanie otwartości na inne postawy, poglądy i opinie jest kluczowe w kontekście tworzenia takich wartościowych, głębokich relacji w naszym życiu. Czy to z partnerem, czy to z przyjaciółkami, czy to z rodziną. I to był dla mnie bardzo trudny element, muszę Wam powiedzieć, bo ja, jak już pewnie wiecie, jeżeli znacie mnie dłużej, a jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to możesz się dowiedzieć o mnie tego, że jestem osobą z natury waleczną i mam dość silny charakter, więc zawsze byłam tą dziewczyną, która dyskutowała na zajęciach, wyrażała swoje zdanie, miała swoją opinię i był to dla mnie trudny element i przez to długo nie byłam w stanie nawiązywać głębokich relacji, bo kiedy tylko czułam, że ktoś nie ma takich poglądów jak ja, to czułam takie rozłączenie, taki brak zgodności i chciałam się po prostu od tej osoby izolować. Natomiast to było nadal związane z tym, że ja nie byłam świadoma tego, że my jesteśmy jednością. Więc nawet osoba, która ma skrajnie inne poglądy niż ja, ona nadal jest hologramem mojego umysłu. Ja w ogóle lubię patrzeć na świat i może dla niektórych to być na maksa triggerujące, natomiast to nie chodzi o to w takim złym tego słowa znaczeniu. Ja lubię patrzeć na ludzi wokół i na to, co się dzieje wokół mnie w ogóle, jako hologram mojej świadomości i hologram mojej pracy nad sobą i odzwierciedlenie tego, na jakim etapie ja jestem w tej pracy nad sobą. Więc Jeżeli ja widzę osobę, która ma skrajnie inne poglądy, to ja nie uruchamia mi się nienawiść do tej osoby już, albo nie uruchamia mi się chęć izolacji, dlatego, że jestem doskonale świadoma tego, że nasze poglądy i opinie się diametralnie non-stop zmieniają. Czasami wręcz z dnia na dzień. Przypomnij sobie siebie sprzed 5 lat, sprzed 10 lat. Prawdopodobnie miałaś zupełnie inne poglądy. Teraz na przykład możesz być wierząca, a wcześniej byłaś totalnie antywiara. Kiedyś byłaś bardzo wierząca, teraz jesteś totalnie antywiara. Różne postawy można przybierać jako człowiek względem różnych zjawisk i kiedy usuniesz ze swojego umysłu tą iluzję odrębności, to rozumiesz, że ej, dlaczego ja mam się denerwować na to, że ludzie mają inną opinię, inne zdanie, inny pogląd, skoro ja sama kiedyś miałam ten pogląd. I to wszystko jest tylko hologram mojego umysłu, więc jeżeli ja widzę jakąś postawę, która jest inna od mojej, to tak naprawdę to jest też część mojego umysłu. Jest ta cząstka we mnie, która się zastanawiała nad tym w ten sposób, jak ta osoba się zastanawia, tylko podjęłam inną decyzję. Moja opinia poszła w inną stronę, ale to jest nadal tylko opinia. I pamiętacie, ja Wam mówiłam, że opinie są tanie, że opinie nic nie kosztują i każdy może ją mieć. Więc nie chodzi o to, że musisz się trzymać z każdą osobą na tym świecie, natomiast możesz utrzymywać otwarte serce dzięki tej postawie, o której mówię. Dzięki temu, że nawet osoby o skrajnie innych poglądach, skrajnie innych, z innej religii, innego wyznania, innego systemu duchowego, innej kultury, nadal są z tobą jednością, bo są człowiekiem, mają te same mechanizmy, które funkcjonują i bardzo możliwe, że gdybyś ty była w ich butach, to wytworzyłabyś te same mechanizmy i te same poglądy. Więc nie ma sensu wczuwać się w tą iluzję odrębności, która jest i tak tylko tutaj u nas na chwilę, na ten czas, kiedy przyjmujemy tą organiczną formę. Nie ma sensu w nią wchodzić, bo wtedy nie jesteś w stanie faktycznie drugiego człowieka słuchać. I to jest istotne, dziewczyny, że my często jesteśmy tak zaaferowani sobą i swoimi poglądami i tym, żeby udowodnić rację, że my ją mamy, że my nawet nie słuchamy i my nie chcemy słuchać drugiego człowieka. I widziałam takie świetne badanie o tym, że najbardziej popularne osoby to były te osoby, które miały najdłuższą listę osób, które lubią.
I co nam to mówi? Że żeby być popularnym, w cudzysłowie, to nie jest jakby opowieść o tobie, że ty jesteś popularna. To jest opowieść o tym, że jesteś zainteresowana drugim człowiekiem i że dużo ludzi po prostu lubisz. I uśmiechasz się do nich, zagadujesz do nich, jesteś ciekawa, jak im mija dzień, jak im mija życie. To nie jest gra na pokazywanie się z jakiejś strony. I myślę, że to jest często problem, jaki mamy w relacjach, jeżeli jesteśmy mocno w ego, a większość z nas jest, bo takie to są czasy i w ogóle to jest taka tendencja jakby jak najbardziej ludzka, że my nie słuchamy, tylko my chcemy się prezentować i to uniemożliwia ci wchodzenie głęboko. Więc przekieruj uwagę w relacji i w relacjach na tą drugą osobę, na to, co u niej, jak ona się trzyma, co może ci ciekawego opowiedzieć, co możecie sobie ciekawego opowiedzieć, bo uwaga, jesteście jednością. To jest tylko iluzja, że jesteście czymś odrębnym, więc wszelkie postawy, które nawet mogą cię w cudzysłowie denerwować w tej osobie, są również częścią ciebie i również są tobie znane. I zawsze jest jakby sposób, żeby móc je złączyć i żeby móc się czegoś ciekawego z tych postaw dowiedzieć. Kolejna kwestia jest taka, mój trzeci punkcik, który, słuchajcie, sobie zapisałam, jest taki, że żeby mieć głębokie relacje, musisz przede wszystkim chcieć je mieć. I to jest w ogóle podstawa wszystkiego w życiu. My często chyba zapominamy o tym, ja często o tym mówię w podcaście, ale jedno mówić, drugie ucieleśniać dla większości z nas. Dziewczyny, my jesteśmy stworzone na podobieństwo Boga. W tym zdaniu z pierwszej Księgi Rodzaju z Biblii jest zawarte to, że ty masz w sobie to, co boskie. Że ty masz w sobie to, co boskie. Ty masz moc twórczą i ty masz moc kierowania swoim życiem w sposób, w jaki tego pragniesz. I to, czego ja nie lubię w tym całym konflikcie między New Age'em a chrześcijaństwem, a innymi religiami, to to, że albo mamy New Age, który mówi rób tylko, co ci się podoba, manifestuj tylko swoją rzeczywistość, nie patrz na moralność, możesz mieć wszystko. Albo mam religię, która mówi, oczywiście to jest teraz bardzo takie, spolaryzowałam to mocno, nie? Oczywiście jest wiele smaków między i jest wiele osób, które rozumieją tą różnicę. Natomiast tak mówiąc ogólnie, na potrzeby tego odcinka, albo mam religię, która mówi, że Bóg jest czymś oddzielnym, On jest dużo lepszy od nas, jesteśmy niewarci Go, nie zasługujemy na to, żeby On do nas przychodził. Co z tego, że wysłał swojego syna, żeby umarł za nas na krzyżu? Nie, nie jesteśmy jego warci w ogóle. I powinniśmy czekać łaskawie, aż On nam pokaże drogę i się uniżać, bo nie jesteśmy Jego godni.
A ja bym chciała w mojej działalności i chciałabym, żebyś Ty również była w stanie złączyć te dwie postawy, bo tak naprawdę żadna z nich nie wyklucza się. Żadna z nich się nie wyklucza, w tym sensie, że Bóg jest istotą poza naszą świadomością, której my nie jesteśmy w stanie w ogóle pojąć. Bóg jest również w nas, bo Bóg jest przecież omnipresent, On jest wszechobecny. To nie jest ktoś oddzielony od nas, który jest gdzieś na górze. To jest koncept, którego my nawet nie jesteśmy w stanie pojąć naszym ludzkim umysłem i ja nawet nie próbuję go pojąć, tylko ja go czuję. Więc skoro ja zostałam stworzona na podobieństwo tego Boga, który działa poza 3D, poza wymiarem, to ja jestem w stanie, jeżeli ja czegoś pragnę, to materializować. I to nam mówi Jezus również, że my i ten element, o którym On mówi, o wierze, o tym, że człowieku małej wiary, dlaczego zwątpiłeś? To twoja wiara ciebie uzdrowiła, kiedy mówi do tej pani, do kobiety, która chorowała na krwotok. On jej mówi, twoja wiara ciebie uzdrowiła, nie ja. On jej to mówi. Twoja wiara ciebie uzdrowiła. I wiara, tutaj chodzi o to przekonanie, ona była święcie przekonana na komórkowym poziomie, stąd, że dotykając części ubioru Jezusa, ona zostanie uzdrowiona i tak się stało. I to nam Bóg próbuje przekazać non-stop. Ale my to przekręcamy. My to przekręcamy. Bo nie jesteśmy w stanie uwierzyć w to, jak dużo władzy nie w tym złym sensie, że nie wiem, że takiej egoistycznej władzy, nie. Jak dużo mocy, o, mocy to jest lepsze słowo na to, jak dużo mocy ty masz w sobie, żeby tworzyć swoją rzeczywistość i ty masz ją tworzyć. Widziałam gdzieś ostatnio też piękny fragment jednego mężczyzny na TikToku, który mówił o tym, że był w kinie. No i jakby on mówił trochę o swoim spotkaniu z Jezusem. I że w tym spotkaniu z Jezusem on mu powiedział, że chciałby, żeby ludzie zrozumieli, że my, że jesteśmy jak supermeni, że jesteśmy jak superbohaterowie, że jesteśmy w stanie sprawczością i wiarą, emocjonalnym przekonaniem, że ja mogę wszystko, działać wszystko, że możemy wiarą przenosić góry. To są zapisy z Biblii. Ale po prostu nasza ludzka świadomość tego nie przetworzyła w ten sposób dotychczas i przetwarzała to tylko jako poddaństwo, bo byliśmy na tych częstotliwościach poddania się, przetrwania, wstydu, złości. I teraz dopiero uczymy się, jak wschodzić coraz wyżej.
I ja uważam, że to można pięknie zintegrować. Ja uważam, że to można pięknie zintegrować, więc ty, żeby mieć głębokie relacje z ludźmi, musisz ich chcieć. Jeżeli zadecydujesz, ja chcę mieć głębokie relacje, będziesz mieć głębokie relacje. Jest też piękny cytat Eckharta Tolla, bodajże, mam nadzieję, że dobrze czytam jego imię i nazwisko. Wszystko, co według ciebie świat ci odmawia, ty odmawiasz światu. Więc jeżeli ty czujesz, że nie masz żadnych wartościowych relacji, że jakoś nie poznajesz mężczyzn, nie poznajesz fajnych kobiet, nie poznajesz w ogóle ludzi, to dlatego, że podświadomie nie podjęłaś decyzji, ba, ty podjęłaś decyzję, że ty nie chcesz ich poznawać. Ty odmawiasz światu tej części siebie, która mogłaby być w świecie, nawiązywać relacje. I jak przeanalizujesz swoje zachowania, które zapewne czynisz nieświadomie, to zobaczysz, że to się zgadza. Zobaczysz, że możesz marudzić na to, że na uczelni nie masz żadnych fajnych ludzi, ale tak naprawdę nigdy z nimi nie rozmawiasz. Bo masz już takie przekonanie, że oni nie będą fajni. Albo możesz mieć przekonanie, że wszystkie dziewczyny to są drama queens i magicznie wszystkie kobiety w twoim życiu to są drama queens, bo ty odmawiasz światu tej części siebie, która mogłaby nawiązywać głębokie relacje z kobietami i dostrzegać w nich coś więcej niż tylko to, co sama masz w sobie. Więc to jest taka istotna część, czasami ciężka do pojęcia, ale bardzo, bardzo istotna, że wszystko się sprowadza do twojej decyzji. Ja chcę. Ja chcę. I to jest ważne. I chcę, dziewczyny, żebyście faktycznie słuchając te odcinki, pochłaniając te treści, nie traktowały ich jako tylko takiego zapychacza czasu, żeby mi przyjemnie mijał czas. Tylko ja chcę, żebyście wy ucieleśniały te kwestie. Żebyście wy to czuły w każdej komórce waszego istnienia i żeby to transformowało sposób, w jaki wy pokazujecie się w świecie. To jest bardzo istotne, bo mamy pełno treści, wszystkie mówią to samo i koniec końców nasze życie się nie zmienia, bo ono się zaczyna od ciebie. Jeżeli potrzebujesz w tym pomocy, zapraszam na konsultację ze mną. Ja Ci pokażę takie konkretne drogi, konkretne sposoby zmiany rozumowania, zmiany tego, jak się czujesz, techniki. Mogę Ci to pokazać, ale to wszystko zaczyna się od Ciebie. To wszystko zaczyna się od Ciebie i od podjęcia energetycznej decyzji.
I będziesz wiedziała, że podjęłaś tą energetyczną decyzję, kiedy w sytuacji, kiedy idziesz do nowego miejsca, zaczniesz emanować taką energią, że naturalnie będziesz chciała uśmiechnąć się do kogoś, porozmawiać z koleżanką z ławki o tym, jak minął jej dzień. To są przejawy tego, że ty zaczęłaś ucieleśniać tą decyzję. Ale to się najpierw dzieje na poziomie emocjonalnym, na poziomie energetycznej decyzji. Czwarty punkcik, który, słuchajcie, na dzisiaj przygotowałam, to jest kwestia zazdrości, o którą też bardzo często mnie pytacie. I powiem Wam szczerze, że zazdrość jest na tyle tricky, że ja uważam, że to jest bardzo przydatna emocja, ale którą jest ogromnie łatwo przetransformować, jeżeli pamiętasz o tej kwestii, że nie jesteśmy odrębni. Więc wszystko to, co ma ta osoba, której zazdrościsz, jest w dostępie również dla Ciebie, jeżeli tylko wierzysz, czyli masz emocjonalne przekonanie, jesteś pewna tego, że to jest dla Ciebie dostępne, wtedy będzie to również Twoje. Dlatego zazdrość niejako jest fajna na początku, żeby rozumieć, co Ci się podoba, ale potem tak naprawdę ja już prawie że nie znam tego stanu, bo kiedy tylko mi się zaczyna pojawiać jego zalążek, to ja już wiem, że ja to transmutuję w okej, to chcę przyciągnąć do mojego życia i zaczynam ucieleśniać i pracować nad sobą, żeby to się u mnie pojawiło. Więc zazdrość jest tylko drogowskazem. Mówienie miliona afirmacji, żeby przestać być zazdrosną, nie ma sensu, bo ta zazdrość się pojawia po coś. Zazdrość się pojawia po to, żebyś ty mogła zmaterializować pragnienie twojej duszy. A zmaterializujesz to, odczuwając, że jest dla ciebie w dostępie i czując się, jakby to już było twoje. Czując się, jakby to już było twoje. Jeżeli zazdrościsz jakiejś dziewczynie piękna, i teraz możecie używać przeróżnych technik. W moich kursach i w mojej pracy ja najbardziej się skłaniam ku dziennikowaniu, journalowaniu, bo wiem też z badań na temat tego, jak działa nasz kobiecy umysł, że my myślimy w kategoriach bardzo mocno słownych. Więc ja kobietom zawsze wskazuję journaling jako świetna opcja, bo my myślimy bardzo werbalnie, mamy też bardzo wysokie umiejętności werbalnie. Więc ja używam do tego journalowania i medytacji i modlitwy. To są takie moje trzy różne rzeczy, ale tak naprawdę cokolwiek będziesz emocjonalnie przekonana, że to działa, to to będzie działać.
I to jest ogromnie ważne. Rób notatki słuchając mnie. Ucieleśniaj. Niech to nie będzie kolejny podcast, który ci mówi, który przez chwilę słuchasz i czujesz się dobrze, ale nic się w twoim życiu nie zmienia. Nie po to tutaj to robię, nie po to tworzę te treści. Tworzę te treści po to, byś stawała się, byś już była kobietą swoich marzeń, bo to się zaczyna po prostu od decyzji, od tego, że ja mówię, tak, ja ją jestem. Ja mam głębokie relacje. I ba, jeżeli masz problem z wczuciem się w to, jak ta kobieta się zachowuje, którą ty chcesz być, zastanów się, jak ona myśli. Możesz napisać, jak ona myśli, jak ona się zachowuje, rozmawiając z ludźmi, jak ona się zachowuje na uczelni, jak ona się zachowuje w pracy. I ciągle trzymaj takie przekonanie, że ja już tą kobietą jestem, więc ja się nie muszę stresować, ja nie muszę wystawiać tego na piedestał, ja nie muszę czuć się źle, że kiedyś się tak nie zachowywałam. No, no. Skupiaj się na tu i teraz i na tym, żeby czuć się już tą kobietą. Czuć się tą kobietą, która ma głębokie relacje, ale która potrafi skupiać się na sobie, która dąży do swoich celów, ba ona je ma. I ucieleśniaj to. Jeżeli potrzebujesz z tym pomocy na głębokim poziomie, zapraszam do programu Wysokowibracyjna w kwestii radzenia sobie z triggerami i transformowania ich na wartościowe, na wspierające. A w kwestii sprawczości zapraszam do programu Kobieco Sprawcza. I to by, słuchajcie, było tyle na dzisiaj. Dzisiaj taki szybszy odcinek, dynamiczny, ale czuję, że z bardzo silną taką potent energy. Słuchajcie, wchodzę powoli w moją fazę folikularną po menstruacyjnej zimie. I również mogę Ciebie zaprosić, jeżeli nie rozumiesz, nie jesteś w stanie jeszcze planować swojego dnia, swojego cyklu, swojego miesiąca, może bardziej bym powiedziała, według faz swojego cyklu, to zapraszam do mojego e-booka Poradnik kobiecej cykliczności. Tam w bardzo prosty sposób to wszystko tłumaczę. Tłumaczę procesy, tłumaczę rytuały, które możesz wprowadzić do swojego życia, żeby celebrować każdą z faz, bo wierzę, że my jako istoty cykliczne nie jesteśmy stworzone do takiego funkcjonowania jak mężczyźni. Działamy w obszarach miesiąca, a nie dnia. Nasz cykl hormonalny jest miesięczny, więc ja nie poruszam treści takich samych w fazie folikularnej, jak tych, które poruszam w zimie i myślę, że tą cykliczność można pięknie celebrować i się jej nie wypierać i żeby ona była częścią Twojego istnienia. Link do e-booka oczywiście również w opisie. Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj, dziękuję Wam pięknie za słuchanie. Widzimy się zapewne na live'ie w tym tygodniu i również za tydzień w kolejnym odcinku.
Dziękuję Wam pięknie i do usłyszenia, buziaczki.